No, u mnie prawie poszło już ogólnie.
No to poczekaj, bo mnie nie poszło.
No to włącz sobie.
No i później tego nie wytnie i będzie uuu.
Ja tego nie wytnę w życiu. Teraz Paweł nie przeklinaj teraz, wiesz, bo widzowie widzą.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Uuu.
A gdzie w ogóle jedziemy? Przed siebie?
No przed siebie, zobacz.
Znaczy, myślę, że do miasta zajedziemy,
Dobra, dobra.
Go, go.
ale ten...
Ole maszyny. Czemu ty masz Forda Mustanga?
A, ten. Co? To z kim powiedziałeś, co?
Czemu masz Mustanga?
Skąd mam? A, kupiłem, stać mnie.
A, takie buty.
Forda. <laughs> Dobra, to co? Gotowi?
Tak.
Ja.
To jedziemy.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, ze mną jest Bertbert oraz Skie.
Siema!
Siemka.
I dzisiaj mamy tutaj super maszyny, będziemy robić drifty.
Tak, drifty. Postaramy się.
Tak jakby
Jedziemy sobie ogólnie do miasta.
O nie!
przesadziłem. O, dobra.
Ja też.
Ale tutaj jest, widzę już poprawa, bo to auto nie wpada w taki mocny poślizg jak na tym poprzednim serwerze. Tu można normalnie.
Pada, co ty gadasz za głupoty.
Tak, tak.
Nie no, ale nie aż tak bardzo.
Pada, ale trzeba pulsacyjnie z tego wyjść, wiesz?
No właśnie teraz się uczę z tego, uczę właśnie takiej jazdy. Ale nie wiem, czy coś z tego wyjdzie.
No.
Dawaj, Skie, jedziemy.
A tutaj można normalnie hamować, no.
Dogonimy ich.
<laughs>
Jak hamować? Co ty?
Tu się nie da hamować.
Nie, normalnie. <clears throat> Musisz W pompować, wiesz?
Panie Paweł, spokojnie, my tu sobie poradzimy.
Ja ogólnie z zapaleniem gardła jestem, jakby ktoś jeszcze nie zwrócił uwagi.
<laughs> Słyszy to się.
<laughs>
Także może być ciszej.
Dobra, jedziemy boczkiem.
Troszkę ciszej dzisiaj będę chyba.
Nareszcie.
Dam tu łobuzie.
<laughs>
Bertbert, mamy szansę. <laughs> Mów, mów do mnie.
Mamy szansę się wypowiedzieć, nie? Mówimy teraz.
Wybijmy się na nim, jak nie gada nic.
<laughs>
<laughs>
To za łobuz, no.
Dobra, spokojnie.
Aż wpadłem w poślizg przez ciebie.
O, ktoś tam dachuje chyba, widzę.
O Jezus.
Nieprawda.
Ej, bez problem mały. Nie mogę cofnąć się na tym.
Czemu? Ujej.
F2?
Tu F2 działa?
Okej. Działa, działa.
O. Jak to auto się ślizgo, panie, łopanie.
Czekaj. No właśnie o to chodzi, że tutaj nie masz po prostu przyczepności.
No totalnie.
Jedziesz na drifcie cały czas. Drifty muszą być. O, i proszę, do miasta, od razu do miasta ciśniemy.
Ścigaj się.
Tam pokażemy w mieście, jak się
Ja, a gdzie jest Skiewo w ogóle?
Z tyłu pompuję za wami.
driftuje.
Go.
To Bertbert, o jest, dobra.
Za mocno chwilę, trochę za mocno.
Ja dziadkowozem jadę, także wiecie.
No. A co tu jest?
Dziadkowóz.
Ja mam Porszaka.
Oj, chyba źle pojechaliśmy, wiesz?
Ale Porszak taki...
Chociaż nie, poczekaj, patrz, patrz, wyjedziemy stąd.
Nie no, wyjedziemy tędy, spokojnie. Oj, sorry, moment.
Ale panie, nie ryj się pan tak.
Przepraszam. Ale Paveł bardzo dziwnym pojazdem jedzie, to trzeba przyznać.
Bo to jest unicorn.
Co?
O? O Jezu.
Nie zatrzymaliśmy się na znaku 100.
Nie słyszałeś? Dobra, jedź pierwszy, Bertbert, bo przeszkadzasz strasznie, widzisz. Co za łobuz, no.
Czemu ty na dachu leżysz?
Sam przeszkadzasz.
Przestań. Paveł, podnieś się.
No bo Bertbert cały czas ten, jak to mówi się, atakuje, no.
Leży w ogóle.
Lubię atakować. Dobra.
Za łobuz.
<laughs> On na napadzie grał cały czas, także musi atakować.
<laughs> Ty, ale nie wiem, czy wasze pojazdy też to mają, ale normalne odbicie w lusterkach widać.
O, patrz.
Tak? Ja nie patrzyłem.
Ja nie mam lusterek, wiesz.
Aha.
<laughs> Bieda edition.
<laughs> Co to za auto bez lusterek?
To jest Unicorn.
O nie, co to jest?
Wiesz, co jest Ken, wiesz, kim jest Ken Block?
Jak ty brzydko powiedziałeś, Paveł.
Wiesz, kim jest Ken Block, może?
Wiem.
No to już powinieneś wiedzieć.
Oj, to jest nieistotne.
O nie, ale nie widzę was w tych lusterkach.
O, Luba, dzięki za słupka.
Widzę, co?
Jest taki Hoonigan, Unicorn od Monsterka.
Skie, nie mamy teraz live'a.
<laughs> Ale ja mam słupki. <laughs>
Także ciśniemy.
No jakby Paveł miał tak ustawiane, to by cały odcinek polegał na tym. Chyba, nie?
Oj, tam Paveł się nie liczy, pamiętaj.
Dobra.
Jak
To za łobuz.
Paweł jest chory, także nie liczy się.
to Paweł się nie liczy?
Oni wykorzystują moje zapalenie gardła, wiecie, i po prostu...
To, że chory nie oznacza, że nie liczy, no.
Zwolnij tam, bo się kręcę. O, bączki robię. Jadę, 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 jadę.
To za masakra, no.
Jo, jo.
Bertbert jedzie drifty prosto, nie? Dobra.
No bo teraz tutaj skręcać trzeba, to
O Jezu, o
Jezus,
trzeba znaleźć odpowiednie...
Jezu, o Jezu.
ja jadę po swojemu, słuchajcie, nie, ja za Bertbertem nie jadę, nie ma opcji.
Jedź, jedź.
Dlaczego?
Bo ty jedziesz prosto cały czas.
Polecam się. No bo po prostu trzeba nabrać prędkości, by ładnie wejść w drift, a nie jechać kurde 20 na godzinę i wtedy jest płacz, że nie wychodzą drifty.
Aaaa.
No panie Pawle.
Ale to są ładne drifty, zobacz jak boczkiem jeździmy ładnie.
No tak, ale trzeba trochę przyspieszyć, a nie jechać kurde 20 na godzinę, nie?
O Jezu, stój, skie.
W mieście tu jest tak, że spokojnie się rozpędzisz. Te auta są szybkie.
I szeroka ulica.
<clears throat> Wiesz, chodzi o to, że jedna przecznica jest wystarczająca, żeby się rozpędzić. Nie trzeba, wiesz, tam 10.
Tam. Ale ładniejszy drift jest z większej prędkości.
No stary,
Dobra, jadę.
Potwierdzone info.
jak ładniejszy drift. <clears throat> 200 na godzinę i drift, nie?
No, <laughs> ziu.
O
Prosta
O, tak się jeździ,
Jezu.
zasada.
tak się jeździ.
Jak się jeździ?
Nie prosto.
Wrum.
Nie prosto. To powiem ci,
Cały czas mi się drzwi otwierają, no.
Ale takim autem sobie pojeździć, takim właśnie driftowozem typowym. Bym chętnie się nauczył tak jeździć.
to znaczy, ta gra akurat nie rozróżnia aut, które są do driftu, a które są z driftami.
Nie no, ja zdaję sobie sprawę ogólnie, ale takim prawdziwym driftowozem, wiesz?
No to powiem ci, mogło być ciekawe bardzo.
To było fajne doświadczenie. No to było fajne doświadczenie.
Paveł tam bączki kręci, widzę.
Tak, trzeba, czasami trzeba.
Ale fajnie się driftuje z pierwszej osoby, muszę wam powiedzieć.
Pierwszej?
Mówisz?
Sympatycznie, no.
Nie, boję się chyba. To nie mój nie ten skill.
Nie no, całkiem fajnie.
Nie, no spoko nawet, no tylko...
Przynajmniej u mnie jeszcze fajnie to wygląda, bo środek autka jest ładny.
<laughs>
Ale nie zaliczaj znaków.
Wiesz co, bo... <laughs> Niewiele widać. Ale spoko, na pierwszej sobie oczywiście, że się da.
Jak tam wpadli w ogóle?
No krztuś się, no.
Pyk, bo to jest taki prawdziwy Need for Speed prawie, że.
No pewnie.
No taki, no. Tu bym się kusił.
Jak ja się muszę skupiać, żeby tym pojechać prosto. Ja cię kręcę.
<laughs> Ale nie na torowisko, chłopie, nie na torowisko.
Jakie torowisko? O czym ty mówisz?
No bo na tory wjechałem.
A, no chyba, że tak.
Nie no, tak też można. Pamiętaj, Paveł, wszędzie można driftować.
Jedź.
Nawet w domu.
Drifty można wszędzie driftować, oczywiście, że tak.
Nawet w domu.
Na lotnisko jedźmy!
Na lotnisko to tam.
Nie, no na lotnisku jest prosta droga.
No i właśnie fajnie. <laughs> Prosta droga jest najlepsza.
Ja nie wiem co. Do driftowania prosta, dobra.
Dokładnie, panie Pawle.
Gdzie oni są? Tutaj. O, jest Bertbert. Ale ja się pytam, gdzie jest Skie w ogóle.
Za wami, widzę was, widzę was.
I tam w tyle jest.
Staram się dojechać, staram się dojechać.
Tak? Dobra, widzę, widzę. Dobra, to skręcamy.
Patrz, jak ładnie, jak pięknie boczkiem jadę.
Dobra, w lewo, go.
Nie skręcaj, prosto jedź! <laughs> Ja tam nie skręcę! O nie,
I teraz w prawo.
Ale to jest szeroka droga.
trafiłem hydrant.
Siu, ziu. I teraz w lewo.
O, czekaj, najlepiej byłoby zrobić takie, wiesz, jeszcze...
I teraz w lewo, ziu.
Tu? O, dobra.
Dobrze, że ten, włączyłem sobie God Mode'a.
Ojej. Czy my tędy wyjedziemy? I teraz w prawo, ziu.
Dobra.
Nie, musiałem uderzyć w to, bo kurde.
O Boże, ja też musiałem.
Dobra, w lewo.
Boże, wyrwałem drzwi nawet.
<laughs> W lewo teraz, siu.
A nie włączyłeś sobie God Mode'a? Ja włączyłem God Mode'a sobie.
Dobra, też sobie włączę God Moda, a co?
Dobra, teraz w prawo.
God Moda właściwie.
Znaczy God Mode'a, no. Nie, bo to jest God Mode, to jest dobry, dobry system.
Good mod to... Nie no, to jest tryb Boga, tak? Bo Bóg jest nieśmiertelny. Teoretycznie.
Ciekawe, ale wizualnie...
Wy się tam na dół pojechali.
O.
Czy ja tam na dół mogę zjechać?
Czemu to się nie naprawia, się pytam.
Jakim cudem ty się znalazłeś na górze, Skie?
O, dobra.
Bo ja inaczej pojechałem niż wy.
A, taki.
Ale tu jest chyba zjazd, tak mi się zdaje. Tu jest zjazd, tak.
Dobra, ciśniemy. Tylko skręcaj, Bertbert, nie jedź prosto.
No przecież skręcam, no spokojnie. I widzisz, czym się kończy skręcanie?
Stój, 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 Skie.
<laughs>
No, widzę, widzę.
Tutaj było zakaz zawracania.
Patrz.
Złamałeś przepisy, panie Pawle.
Przepisy. On nie ma prawka, więc może.
Nieprawda. Ja mogę, właśnie, ja nie mam prawa jazdy. Więc nie ma znaczenia w ogóle.
Jedziemy ziu. Teraz znowu w lewo. Ale nie w to lewo, chwila.
Jak to?
Moje lewo.
To w prawo miał być czy w lewo?
No dobra. Widzisz na mapce, gdzie jest.
A tu jest więcej osób, kurde, ja was nie widzę prawie już.
O nie, tylko nie w hydrant, chwila.
Musisz się teleportować, wiesz.
Nie, ja już tam jestem blisko was, tak mi się wydaje, wiesz?
Dobra, widzę, pan Paweł jest za mną, ciągle się mnie trzyma, bardzo dobrze.
Wy chyba w prawo pojechaliście, tak mi się zdaje tutaj.
Oczywiście, że tak.
Dobra, jadę.
Dobra, tutaj w prawo. Dobra, póki co jeszcze w nic nie uderzyłem, więc jest dobrze.
O! Cyk.
Jak w nic w ogóle?
No to znaczy teraz, od pewnego czasu.
Aha.
W nic nie uderzyłem, więc...
Od pewnego czasu, od 5 sekund ostatnich nie uderzył w nic, nie?
Myślałem, że w ogóle w nic nie uderzyłeś.
Także...
Nie no, teraz dalej nic. Nie no, to by było jakieś święto. <laughs> Dobra, tutaj nie wyjedziemy nigdzie, więc trzeba trochę do góry.
Dobra.
Znak stop, nie zatrzymujemy się, dobra.
No jak zatrzymać się na drifcie? No nie ma opcji.
No, masz znak stop, no.
Wy tam w górę pojechaliście, widzę was, okej, widzę was, jadę za wami.
Czekaj, raz.
Kolejny znak stop, oczywiście.
Dobra, tu wjeżdżamy.
Ominięty, skrzętnie.
Dobra, dobra, uderzyłem w lampę.
<laughs> Zbiłem go.
A może na pole golfowe? To jest dobry pomysł.
Nie, no co ty, pole golfowe to jest...
<laughs> To jest dobra rzecz.
Tam będzie za duży poślizg, wiesz? Chyba.
Na trawie? Nie, no co ty.
No.
Teraz tu lekki drift.
Na trawie będzie masakra po prostu. Ja tu pełne skupienie teraz daję, bo wiesz.
I ja też właśnie, kurde, tak staram się nawet skupić, żeby do was dojechać w ogóle.
Oj, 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 oj. Nie, opanuj, opanuj. Dobra, drift przez znaki drogowe, zawsze spoko.
O Jezu.
Dobra, teraz trochę skręcamy tutaj w lewo. Paweł, ojej, ojej, Jezus. Chwila.
No trochę za mocno, za szybko.
No.
A wy jesteście...
No nie za szybko, tylko po prostu wypadłem z drogi.
No Skie, no proszę cię.
No teleportuję, znaczy ten, jadę za wami cały czas. Widzę was na
W prawo.
Tak, tak.
mapie.
Right, right.
Widzę was na mapie, ale nie mogę was dogonić za Chiny.
Left, left. Dobra.
Spoko, będę miał takie levele jak wy, to
Patrz na to, jak pięknie.
I teraz prosto, chwila.
też będę jeździć dobrze.
No, prosto, tak?
Tutaj prosto jeszcze.
Dobra.
A tu w lewo.
Lewo?
Ziu.
Dobra, proszę bardzo. Tam ogólnie Skie pilnujesz czasu antenowego?
I tu w prawo.
Nie, w ogóle.
No co ty?
<laughs> Ktoś pilnuje, Paveł pilnuje, spokojnie, nie
Chwila.
Jak zawsze.
bój się.
Spokojnie. Tu w prawo.
Ja jestem tutaj czasomierzem.
Tu.
Nie w prawo! Prosto
Te znaki to są
Tu w
jedźcie!
niepotrzebne, więc wiecie, no.
lewo. <laughs>
O, Paveł jest.
Tu w lewo. I teraz w lewo. A tu w prawo.
Dobra, dobra.
Tu was spotkam. Albo nie.
I tu też w prawo.
W lewo!
Czekaj, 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 szukam, szukam dziury.
I tu w lewo.
Rozwalim trochę płot, ale spoko.
O, Paveł jest.
O, jest i Skie, jest i Skie, proszę bardzo.
Dobra, w lewo. Teraz tu w prawo.
To?
Co ty masz z tym silnikiem?
Gdzie?
Te płomienie jakieś takie dziwne.
Gdzie on?
I tu lewo.
No ja nie wiem, gdzie on pojechał w ogóle, nie?
On gdzieś w lewo pojechał, tam do budynek.
I tu w prawo.
O, jest.
W prawo.
O, jest, jest, patrz.
Co jest?
O Jezu!
<laughs> Co jest?
O Jezu, panie, jak jeździsz?
No jak jeździsz, Marcinku? Dobra. Jedziemy.
<laughs> Dobra, jedziemy prosto.
Dawaj.
Nie, nie prosto.
Jadę za wami, jadę za wami.
Teraz tu. Ziu.
O Jezu.
No, Skie.
Oj, nie udało się, dobra.
Aha, będę was spowalniał teraz specjalnie.
Teraz jeszcze chwilę prosto i tutaj.
O nie, spadnę, spadnę, spadnę.
Dobra, musimy prosto, prosto, musimy pocisnąć za nim. Trochę przyhamować.
Teraz tutaj, przez stację benzynową, tylko nie polecam uderzać w ten.
Dobra.
Jak przez stację?
Tutaj, ciach, robimy kółeczko, wracamy, ale nie w ten sposób, nie?
<laughs>
<laughs>
Dobra, tędy, okej.
Jak nie w ten? Właśnie w ten.
Teraz sobie jedziemy prosto.
<laughs> Poczekaj, bo ty... Dobra, myślałem, że chcesz przejechać tędy.
To ja nie w życiu.
Ja już się bałem, że chcesz przez stację przejeżdżać.
<laughs>
No przecież
Próbowałem się wycofać w ostatnim momencie, wiesz?
mieliśmy <laughs> przejechać przez stację, panowie.
No ja przejechałem, ale on nie przejechał właśnie i tak.
Ja postanowiłem być mądrzejszy, przejechałem obok.
Myślałem, że na czołówę jedzie, nie?
Nie, nie, aż tak to nie. Dobra, widzę Bertberta gdzieś tam.
To jest prawdziwy Need for Speed po nocy, nie?
Ole mnie tu rzuca, panie. Jakbym...
Dobra, widzę, że tym razem Paveł został trochę w tyle, więc trzeba trochę zwolnić.
Tak, tak, bo ja zostałem przyhamowany właśnie, bo ja zatrzymałem się na...
Nieprawda, nie oszukuj. Po prostu nie pokazałeś swojego skilla, Paveł, tak?
Tak? Proszę bardzo.
Dobra, tu jedziemy w tą. Powiem wam, fajniej się na tym serwerze driftuje, tu przynajmniej nie ma lagów takich jak na
Proszę bardzo.
O Jezu, o Jezu, o Jezu.
ostatnim.
Gdzie on pojechał? W lewo całkiem.
W lewo.
Oho, słyszę go po mojej lewej stronie. Zatrzymał się.
Dobra, tutaj zawrócimy sobie, <laughs> bo jednak tutaj jest prosta droga.
Zawrócimy?
Dobra.
Proszę cię bardzo.
Dobra, tutaj sobie skręci.
O nie! O nie, <laughs>
Jak pan
<laughs>
trafił go!
jeździsz? Jak pan jeździsz? Pan ślepy.
Totalne zło.
Dobra, dobra, tu sobie skręcimy. Ładny drift. Dobra. Tutaj trochę w prosto pojedziemy sobie.
Dobra, no. Trochę prosto.
Ale tylko kawałeczek.
Tu sobie skręcimy.
Gdzie mnie spychosz?
Ładnie. <laughs> Ci się ryją.
Poszedł mi stąd!
O stary. <laughs> Masakra.
Zablokował mnie. Dobra, jestem.
Dobra, tu sobie w tą.
Nieprawda.
Tutaj odwiedzimy wujka Simeona. Dobra.
No, czekaj, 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 tutaj tędy.
Dobra.
W prawo.
Ciach, ciach. <laughs> Co wy tam robicie?
Gdzie jedziesz?
No co ty robisz? No, jedź pan stąd.
To ja pojadę tędy naokoło jednak.
To za skie normalnie. Wziął, zatrzymał się na środku.
Skie widzę sobie bardzo łatwiej. <laughs>
<laughs> No bo ja liczę, wiesz, przeliczam siły na zamiary.
Jak pan jeździ?
<clears throat> Co to, ktoś inny jechał?
No, prosto na czołówę ze mną.
No.
Dobra.
Dobra. Dobra.
Tędy? Tędy.
Nie tędy chciałem, ale możemy tędy, dobra.
Dobra.
Teraz tu w lewo. Oj, ale tu ciężko.
Kurczę, jak tu ciasno.
Właśnie ciasno i chciałem stąd pojechać jak najszybciej. Dobra.
Dobra, mamy to. Mamy to, jedziemy.
Dobra.
Teraz sobie skręcimy tu w prawą.
Prawo?
W prawo, tak?
A tu w lewo od
Dobra.
Nie.
razu.
Czemu w lewo?
O Boże, no masakra.
<laughs> Nie, musisz zachować odpowiedni dystans.
Dobra, ja pojadę pod prąd.
<laughs> Tutaj sobie w prawo. Dobra, a może teraz ktoś inny poprowadzi.
Dobra, to ja poprowadzę, poczekajcie. Hop, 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 już jadę.
Dobra, jedziemy.
Dobra.
Dobra, jedziemy sobie za panem Pawłem, który jedzie jakimś dziwnym Fordem.
To jest Ford Unicorn.
Chyba Unicorn.
Co ty, Bertbert, robisz na tej drodze?
Hooligan, albo hooligan, jak ktoś woli. W prawo będzie za chwilę,
Unicorn.
Unicorn, tak.
uwaga.
Jednorożec to jest.
W prawo zaraz będzie tutaj, cyk.
Dobra, spokojnie, bo miałem małą stłuczkę z drzewem. Chwila.
Jednorożec jak Paveł w tym, w Far Cry'u.
Jak to?
Totalnie. No bo ja jestem jednorożcem w Far Cry'u, wiesz?
No. Z takim dyndulcem na środku czoła.
Ło? Ja myślałem, że kotełkiem.
Nie, nie, nie.
Ale w Far Cry'u nie.
Tam nie ma Far Cry'u kotełka, także muszę być tym. Jesteście? Jedziecie, okej, dobra.
<laughs> To jedziemy, to mało, to tak dużo powiedziane ogólnie.
Spokojnie. Mnie drzewo tam przyhamowało.
A mi latarnia i
Dobra.
No niestety drzewa lubią hamować.
hydrant.
No, czasami.
Pamiętajcie, unikajcie drzew. Drzewa są najgorsze.
To znaczy nie, szacunek dla drzew nie wolno wycinać.
Podobno.
<laughs>
Na pewno nie autem. Bo auto nie potrafi.
O Jezu, no.
Prawo, skręcaj!
<laughs>
Gdzie ty pojechałeś, ty?
Dobra. Tutaj pierwsza lewo, będzie chyba tak, zaraz, nie, jeszcze kawałek dalej.
Dobra, przez trawnik jadę.
To w prawo pojedziemy, o.
Dobra, póki
Ja pojadę.
Cyk.
co jeszcze nadążam za Pawłem, więc jest dobrze.
I taki skok, jak w Unicornie było. Ale właśnie wyrąbałem chyba za bardzo.
G sobie widzę znowu ułatwia.
Skrzynka na listy poszła.
To, że ja sobie ułatwiam?
Cześć Bert Bert, sorry.
Nie, w życiu.
<laughs> Ważne, by sobie ułatwiać w życiu.
Gdzie ten skie?
Pewnie.
A, widzę go, widzę, dobra.
Jak dzieckie za wami zaraz.
Dobra, pierwsza prawo.
Nie, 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 prosto jedź.
Oh.
Dobra.
Pięknie, ładnie weszło. Pierwsza lewo.
Skręcaj!
Oj, pardonsik.
Dawaj, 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 dawaj.
<laughs>
Wziął się ten...
Oj, latarnia.
Czy tam jakiś motocykl jeździ, czy mi się wydaje?
Kto tu latarnię postawił? Jest motorek po prawej stronie.
Wydaje ci się, Paweł.
To ja te krzaki były niepotrzebne. No stary, to...
Czemu gościu jest zaznaczony jako motocykl, a jeździ autem?
No właśnie mówię, że jakiś motocykl jeździ, a to jest samochód, nie?
Chwila, co ty, Paveł? To powiem, fajny gościu. Nieźle się tam bawi. Można się bawić bez alkoholu? Można. Dobra.
I bączki.
Patrz, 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 co z nim robimy tutaj.
Jo. Dobra, jedźmy stąd.
Dobra, jedziemy dalej.
Prowadź, Paveł.
Dobra, już, już, już jedziemy. Ładnie, ładnie cisnę.
Dobra.
Tam w ogóle motorówka płynie, no ale dobra.
Co?
<laughs> No stary, jakaś
No, faktycznie.
<laughs> Śmigłowiec będzie zaraz jeżdżący.
motorówka oznaczona na mapie jest.
Jak to auto nie skręca? Jakiś Rusty z nami jedzie teraz.
Tak, przyczepi się do nas?
Tu,
Ładnie.
Tak, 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 tak.
du, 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 tu, tu.
Ale go tu rzuca strasznie. Opanuj się, Skie, opanuj to!
Ja, uwaga, tu będzie w prawo. No dobra. <laughs>
Gdzie, gdzie? Dobra, tu.
<laughs> Za daleko.
No właśnie nie chciałem za daleko pojechać do przodu, więc...
Tu, tu, tu,
I śmietnik!
Ojejku.
Nie ma śmietnika.
tu, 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 tu.
O, skrzynka na listy rozwaliłem.
Po co komu?
<laughs> Widzisz, Skie?
To rozwaliłeś?
Po co komu skrzynka na listy?
Nie doceniasz pracy listonoszy.
Dokładnie.
Ewidentnie.
Oho, jedziemy właśnie na kolizję z jakimiś dwoma typkami.
No. A to zobaczymy, co oni tam robią.
Nie kręć się tak, Skie, kurde.
Sultany 2.
Da? No ładnie. <laughs> To zawracamy do nich, nie?
<laughs> No to fajnie, Paveł, to fajnie, że mi teraz dopiero to mówisz.
Poczekaj, poczekaj.
No.
No tak pomyślałem sobie, o, Skie, cześć.
Ło!
<laughs>
<laughs>
A na mnie mówisz, że szybko jadę.
Ja tu na pełnej.
Dobra, chodźcie, spróbujemy ich dogonić, słuchajcie, spróbujemy ich dogonić, zobaczymy, czy nam się uda.
Dobra, próbujemy. Znaczy próbujcie, ja będę za wami. Będę wam kibicował.
Ach, ale ładne.
Dobra, jadę za nimi. Za M4 jadę.
Za daleko pojechałem!
No, znak mi zrzucił prosto na głowę. Co za człowiek.
No ja właśnie ledwo wyminąłem ten znak, wiesz, bo...
<laughs> No, a mnie już się nie udało zbytnio. Dobra, jedziemy prosto.
Dobra, cisnę za nim.
Wy w prawo pojechaliście, oszuści.
No z kim musisz nadążać?
Albo w lewo, nie wiem.
No to nie ta forma, wiesz?
Co? No niezniszczalny znak. Serio.
No, taka sytuacja.
Dobra, gdzie teraz, panie Pawle?
Nie wiem, no to pojedziemy chyba sami już.
Tu może.
Dobra, ciśnij, Bertbert.
Ej, chyba już minęło 20 minut, co?
18.
<laughs>
A, dobra.
Na końcu się wszyscy pozabijamy.
Także powiem ci, że tak symbolicznie możemy się powoli żegnać za chwilę.
<clears throat> No właśnie, bo ja mam trochę inny zegarek widocznie, nie wiem.
<laughs> Szwajcarski.
Bo tobie się biologicznie spieszy do tego, wiesz?
Tak?
Oj, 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 oj.
Nie, ale dzisiaj faktycznie, dzisiaj może być troszkę krócej, bo <clears throat> gardło mi strasznie dzisiaj
Paweł ogólnie nie
No
to doskwiera, nie?
wyrabia.
słychać, słychać, jakbyś z 2 dni pił przynajmniej.
Dwa? Chyba trzy.
A, bo ty koci miętkę pewnie wcinałeś.
Wyjaśniło się.
Ło
Kocią
Wyjaśniło się.
Boże!
karmę. Kocią karmę.
Kocią karmę, tak. I nie popijał.
No chyba.
<laughs>
Spokojnie, spokojnie, prosto, spokojnie.
Dobra, to co? Tym sobie akcentem kończymy ten odcinek chyba.
Czekajcie, dogonię was jeszcze! Albo nie.
Albo i nie.
Albo nie.
<laughs>
Tu skręciliście. O nie, oszukali mnie.
Poczekamy na Skie, dobra, poczekamy na Skie.
Stój!
Smok.
Stój!
<laughs>
Staram się dojechać.
Pocałunek smoka.
Czekaj, panie Pawle, muszę coś sprawdzić.
O. Dobra, to tym sobie akcentem kończymy ten odcinek.
Dobra.
Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos!
Na razie się ma, cześć!
Na razie.